Co robisz?
Lubisz chleb?
I ten piękny nowy film jest dla was, widzowie, tylko dla was, dla nas trochę też, bo robimy Rollsa sobie, żeby was wozić. Między innymi. Też siebie też. Teraz jest w tym momencie w dziwnym stanie. Nie widzieliście tutaj, co się działo, ale działo się tyle, że chłopaki właśnie szlifowali. Na przykład tak. Albo tak. Albo jeszcze tak. No, a wrócił majster i powiedział:
Jest do dupy.
od początku trzeba robić, on zrobi to lepiej, szybciej, nauczy nas przy tym blacharki i będziemy drzeć.
Ta.
No, minus jest taki, że w ogóle wzięliśmy się za tą blacharkę, a mieliśmy w pewnym momencie tego już nie robić, żeby jeździć, a nie robić. No, ale jak już zaczęliśmy, to robimy dalej. Idziemy za ciosem, żeby to zrobić, żeby wyglądało, nie tylko dobrze jeździło i nie tylko miało ładne koła, których jeszcze nie mamy. Więc mnóstwo roboty przed nami, żeby zedrzeć tę całą, kurna, nawet nie wiem, co to jest, bo to nie tylko jest farba i nie tylko jest kit.
Nie wiem, ale to ten lakier to jest kurde jak na łodzi jakiś, no jest takie gówno, że to jest nie do opisania, to jest tyle warstw nie wiadomo czego, że...
I tak twardych.
No ale to w ogóle, to jak zaczynasz drzeć, to się jak ten robi, jakbyś plastik ścierał, nie? No to jakieś kurna, no tragedia jest, nie?
No guma taka jakby.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Więc taka patrożnicza praca, syzyfowa praca, można by powiedzieć, ale jednak nie, bo mam nadzieję, że do celu nas doprowadzi, do tego celu, że będziemy mieli gołą blachę, którą trzeba będzie później jakoś wyszpachlować, ogólnie zabezpieczyć i tak dalej. Nie wiem, kto to zrobi, jeszcze zobaczymy. No i później malować. Ale w tym odcinku zajmiemy się jeszcze tym, co z przodu, a to, co z przodu, jest bardzo ważne i pewnie interesujące każdego, bo to gówno, które właśnie odkrywam, nie działa do końca tak jak powinno, a przynajmniej nie ma ładnych, fajnych ciśnień, jakie mieć powinno. Pewnie zapytacie, czemu my to w ogóle robimy, skoro szukaliśmy ogólnie kogoś, kto nam to zrobi i chcieliśmy robić coś innego w tym czasie, kiedy będzie tutaj robiona blacharka. No bo mówmy się, to może nie jest zajebiście ciekawy content, przynajmniej dla was, dla naszych widzów, no ale robimy to jednak sami, póki co, no bo... No czemu, Adrian?
Jesteśmy biedni.
Dokładnie tak. <laughs>
Nie no, były komentarze, że ludzie chcą, żeby robić blacharkę i nagrywać i dlatego to robimy, to nie dlatego, że jesteśmy biedni.
Choć też.
Choć też.
Ale nie, zobacz, teraz otuj tą linię.
No jest zajebiście.
Zajebiście wygląda.
Ale toż ja ci mówiłem, że właśnie dlatego trzeba do zera drzeć, nie?
Szczotkowany taki kurde metr ładny.
No właśnie, może zostawimy tak.
A, jak na tym, na DeLoreanie, tylko tam jest
No.
No w sumie tak.
w paski takie, wiesz, że kurde, takie wiesz, linie są, nie?
Aha. Więc w ruch idą włosy murzyna.
Tak.
Trzeba było będzie wypikać to.
Ja się boję tylko tego, że o to wszystko trzeba będzie szpachlować.
Patrz, tu było ściągane, lecisz tym i takie coś się robi.
Dobra, szpachla na to.
Czaisz? I na to ten epoksyd, później trochę szpachli, gdzie są dziurki i później normalny podkład i tyle.
Szpachla szpachlą, materiałem materiałami, ale bez jednego robota się nie obejdzie.
Do ryża da.
Robimy! Co się dzieje, ty?
No co, no. Ten się skończył, to już zrobione. To nie idzie murnem, bo się doły robią, bo to aluminiowe. No papierem w ogóle to nie idzie.
I co, tu wlałeś się z tego?
Nie.
Nie, no co nie idzie, co gadasz, co nie idzie? Co idzie?
Co idzie?
A co nie idzie?
No krążkiem idzie, ale tego nie zrobisz krążkiem.
Czego?
Bo to aluminiowe. I się no kurde tym.
To czemu?
O tym. A to idzie jak krew z nosa.
A czemu tym, a nie tym?
No bo to aluminium.
To jest amelion.
A nie jego grzyb.
No. A co najlepsze, drzwi są i klapy.
A maska też.
No, mówię.
Masz. Poczęstuj się.
Nie dla psa, kurwa!
Ale błotnik ci wyszedł ładnie. Dobra. A w tym czasie walka trwa z tylną klapą, bo ściągnięcie tych elementów nie jest wcale tak proste, jak mogłoby się wydawać, no ale jakoś tam powoli idzie. Ty, patrz, kawałek listewki z tyłu, pod rejestracją.
<laughs> Ja pierdzielę.
Co to kurde, ze złota?
Wróciliśmy na bazę, nową bazę, starą nową i to jest tak, że jest paczuszka bardzo ważna, istotna do naszego projektu ściągania farby.
Daj Boże, żeby pomogła, bo już naprawdę ręce opadają.
I co ty wymyśliłeś? Co to jest?
Zobaczysz.
No coś, remover jakiś, preparat do
No. Do mycia.
mycia?
Zobaczysz, nie bój się.
Weź to powąchaj.
O!
O pa, zobacz co się dzieje, widzisz?
Nic tu nie będzie z tego moim zdaniem.
5 minutes later.
Ja pierdzielę.
Tu trochę mało.
Nie no dobrze, tylko teraz wiesz, drugi raz najwyżej.
Nie no tak, no bo to wiesz, zaraz...
Ale patrz, to już blacha, tak?
No tak, no. Wiesz, zaraz ci wszystkiego nie ściągnie, no nie ma co oczekiwać, nie?
A szpachel właśnie się zobacz.
Ja pierdolę, niemożliwe.
Coś tam rozpuszcza.
Szpachel gry.
O pa, kurna!
Kurwa, taka coś.
Pa, do gołego normalnie.
To słuchajcie, to taka szpachelka tu schodzi, nie? A oto ten fragment Kocyk robił ile?
Z pół godziny robił, no.
Z pół godziny ten fragment. No to znaczy później tak trzeba będzie bączkiem to przejechać, nie?
Nie no tak, no ale to wiesz, tylko przelizę, patrz, o tutaj do gołego wydarło, nie?
Ej, tak abstrahując od Rollsa tego z Gnilucha, to poczyniliśmy pewne inwestycje w kanał, rozwój.
Peugeot.
Pewnie znacie go, bo to Adriana sprzęt. Kiedyś był w sumie mój, ja mu sprzedałem za 800, jako tam ogólnie nie bardzo działający. Adrian wrzucił w niego 3 koła i sprzedał za 1800.
Co tu pierdzieli za durnoty, ty kurna?
Ale czekaj, żeby nie było. Kupione czy nie? No kupione, no. Z minusów? Znaczy to, że pracuje jak gówno, ale przynajmniej jedzie dobrze. No i się kończy OC. To zaraz policzymy, czekajcie chwilę. No i ładnie chodzi.
Nie no, teraz jest ciepło, to ładnie pali.
Nie no, bo on ciepły teraz jest, musiałby chwilę postać.
A, no to nie, to ładnie teraz, no. No i OC jeszcze, ja nie, OC i przegląd. To czyli dołożymy jeszcze parę stów. Więc na szybko, co nam wychodzi ciekawego?
Pospałby, co?
Tak. <laughs> Napawa mnie to optymizmem. <laughs> W miarę chociaż. To i tak dalej jakby się opylało kupić furę, no bo OC na rok kosztuje 397 zł minus 100 zł z naszym linkiem, czyli 297 zł, co już jest śmieszną kwotą. To właśnie możecie w tym pierwszym linku w opisie sobie to kupić. Dajmy na to 300, 1800 plus 300, 200 i plus 100 przegląd, 2200. Taki zawalisty statek, człowieku, 1,9 z hakiem. Kurwa, wychodzi, Adrian!
Adrian, rękojmia!
Nowe opony założył, nie? A nie ustawił zbieżności i liże, patrz.
O ludzie!
Zlizało nowe opony. Te, to spalił w ogóle?
Ej, opony nowe!
Świeże laczki inaczej pachną. Więc po takie tanie OC to właśnie w pierwszym opisie.
A po takie tanie samochody Adrian 12
Kupuje tanio, robi drogo i sprzedaje tanio.
Later.
Wiesz co to jest? Chwilę przed tragedią.
Ej, Adrian, ostrożnie, bo jak to pieprznie, to...
No kurde, no człowieku, no to się staram, no chcesz, możesz sam zrobić.
Adrian, ale na cię k***a nie krzyczę.
Staram się jak mogę, żeby nie rozwalić. No pęknie, no to nie moja chyba wina, nie?
12 seconds later.
Kojarzę temat.
Kurwa.
Kurna mać.
Ale lipa. Słuchaj, i tak, i tak trzeba było wyjąć, no. Wiesz, jeszcze dobrze, że tutaj możesz, wiesz, płat prostej dać, nie?
No, no.
Z przodu będzie gorzej.
Czyli minus jakieś 2000. I to ciekawe czy, bo w sumie nie ma. Dla tej szyby chłop chciał kupić całego Rollsa. Także pozdrawiamy.
To teraz muszę... <laughs> Sprzedamy mu teraz.
Nie, to jest istny Armagedon. Weź podziób trochę śrubokrętem.
Pa, tu, zobacz.
Jak mówisz? Kurno, wszędzie się spodziewałem dziur, ale nie tu.
Zajebiście. I co z tym robić? Ty, no ale pomyślałbyś, że tak jest?
No, nie. Nie, tutaj nie.
I patrz, i to nie robić tego. No jak kurna?
No.
Dobra.
Dobra, ale zanim jeszcze to posprojujemy, to po prostu rozbierzmy, zdejmijmy kanapę, fotele, dechę. Trzeba przykryć kurno wszystko ładnie i wtedy dopiero pryskać i...
Przykryć to trzeba to kocem i tam w krzaki postawić i iść na piwo.
Mówisz? To plan na jutro.
Co, szyba pękła? Czy co? Coś śmiejesz ty? Ja pierdolę. A co żeś się odjebali?
Zobaczysz na filmie, jak to ogólnie wychodziło i zaraz zobaczysz krawędź. Nie ma nawet ktoś by to wyjął, nie? To zaczęło tak tutaj puchnąć już, że hit.
Czyli ogólnie chłop, który chciał kupić budę dla tylnej szyby.
To i tak by był w dupie.
No, na pewno.
<laughs> Ale to jest nic.
Jak kurwa nic, chłopie?
To jest nic.
No.
No, pierdolisz.
To jest nic, zaraz zobaczysz.
Chodź, zaraz zobaczysz. I już, jak nie wiem, na przykład miesiąc byśmy robili blacharkę, to już teraz 2 miesiące, nie?
Weź nawet mnie nie wkurwiaj ty.
A jeszcze nie wiadomo co z przodu.
Tam nie istnieje nic. No, na przykład po tej stronie, patrz, patrz, po spód, na przykład, zobacz.
Że co, tutaj? Chuj tam zalepi się.
No, patrz, o.
Ja pierdolę.
Patrz, o to wszystko, i tu wszystko dziury i tam tak samo jest. Patrz, o tam.
Będzie dobrze.
No.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Dobra, widzę. To co, ma ktoś jakieś dojścia, żeby tutaj zrobić szybę?
Poliwęglan.
No.
Normalnie, toż to wygląda jak szyba, oryginalna.
No to poliwęglan, nie wiem, kto to nam zrobi. Czy sami zrobimy?
Nic nie trzeba, to trzeba kupujesz arkusz, tak o tutaj wymierzasz, odcinasz i tyle.
Morale opadły?
Nie no, słuchajcie, jakby był taki właśnie guzik cofnięcia czasu, to bym go właśnie kliknął, nie?
I to z 20 razy, kurde, pod rząd.
No, już trochę wcześniej. Dobra, trudno, no jakby no serio, ale no nie ruszalibyśmy tego, żebyśmy wiedzieli. W ogóle to właśnie porozbierać jeszcze, później poogarniać, ludzie. Bo jest takie coś, jak robicie blacharkę, no to fajnie by było też zrobić wnętrze fajniej. Gdzieś tam deskę obić jakoś, obszyć. No takie pierdoły, no nie, ale no to się później składa. I tak samo chromy wszystkie, właśnie, to jest najgorsze. Jak malujesz furę, a później plastiki albo jakieś chromy są ogólnie stare.
No, jak gówno wygląda, nie?
No ale no trudno, to działamy. Co jest ciekawe, że właśnie te drzwi są ultra lekkie. Znaczy no nie ultra, no ale są bardzo lekkie. No a to właśnie za sprawą Amelinium, panie! Jakbyśmy chcieli oddać na złom, to coś tam będzie więcej.
Amelinowe.
Albo po prostu może sprzedamy, może ktoś chce. Niedokończony projekt. O, i taka, proszę Państwa, teraz to wygląda, że jest ten preparat dziwny i na to folia, żeby tam sobie reagowało ładnie, działało, gryzło. Zdejmiemy i zobaczymy, a w tym czasie
To jest kepsa.
komu lody tajskie. Kurna, ludzie, ja nie myślałem, że będę w takim momencie w swoim życiu, że będę skropać farbę nożykiem.
A tam i tak masz łatwiej, bo faktycznie coś się roluje, nie? Na przykład tutaj to nic się nie rusza, nie?
Nie, może ktoś ma jakiś pomysł w ogóle, co to jest za farba. Znaczy wiadomo, że ciężko to jest to powiedzieć przez patrzenie na to, no ale kurna, to jest coś mega twardego. Ultra twardego. Nawet ta chemia taka mocna, przed na drzwiach spoko, a tutaj gorzej jest.
Tu już po dwóch razach i drugi raz grubo nawaliłem. Całą puchę na klapę wywaliłem.
The next day.
Jest rozkmina odnośnie tylnych nadkoli. No bo są zgnite. Andrianek chce wymienić je. Nie lepić, tylko wymienić.
Poszerzyć.
I też ewentualnie poszerzyć. Czy ktoś robi? Chciałby nam pomóc w tym? Dorobić takie nadkola, jakieś fajne, szersze, coś tam. Wklej tu fotę kocu.
Oczywiście wysyłkowo.
Firma wyśle.
Albo zrobić skan 3D i komuś wysłać. Może ktoś po skanie 3D będzie w stanie.
Ewentualnie, albo jeżeli macie pomysł na jakieś gotowe błotniki, na przykład przednie, jak robią niektórzy, to tam migasz tam i może wtedy właśnie z gotowców sobie weźmiemy to i wsadzimy jakoś. Ale to wiecie, z drugiej strony jak z tyłu, to i z przodu trzeba, a jak z przodu i z tyłu, to już kupa roboty.
Znaczy wiesz, przód to tam jeszcze jakoś chyba w miarę wygląda, nie? To tam tył najgorzej.
Nie, słuchajcie, my to musimy zrobić szybko. Zróbmy to po prostu, róbmy kolejny projekt. Więc tak, więc no, tak, tego. I teraz wracamy do tematu silnika, nieszczęsnego trupa. Tak sobie sprawdźcie poprzedni odcinek z Rollsem, bo tam wiele to wyjaśnia. Tak czy inaczej padła decyzja, że go rozbieramy i go robimy prawdopodobnie, ale najpierw musimy sprawdzić, czy jest co robić.
Czyli sekcję zwłok wykonać.
No.
Więc wyciągamy i to będzie te wyciągnięcie ostateczne przed malowaniem. Szkoda, długo to nie pojeździ teraz, a miałem chrapkę, ale no, trudno. Wyciągamy i patrzymy.
Silnik.
Patrzcie, co nam Adrian zasponsorował. Dziękujemy, Adrianie. Kurna, będzie impreza.
Nie, nie kręć.
Ziemiański hity?
Dobrze, kurwa.
O! Kurwa, coś narobił teraz. Coś zrobił z tą maszynką!
Kręć balanserem, bo już widzę, że nie tak idzie.
Czyli co, o tak? Nie, w tą.
Kręć.
Nie.
Kręć balanser 800 kilo. Ty, a ty poduszkę wyjąłeś?
Tak.
Coś się chyba trochę blokuje.
Odkręcone jest. No.
Kurwa, dawaj jeszcze, nie, dawaj.
Dawaj, no.
Już wychodzi z gwintu, dawaj jeszcze trochę, jeszcze, dawaj, jeszcze trochę. O, jeszcze trochę.
Ale tu się ten, trzeba go tak narzucić.
Jeszcze trochę, czekaj, dawaj, jeszcze trochę.
Ale...
O! O, opuść go.
Rzeczywiście!
Do góry dawaj. Do góry go.
Z wami to jak z dzieciakami, kurde, naprawdę.
Jak sam nie zrobisz, nic nie będzie. Ty, jeszcze linkę!
No nie!
Linkę jeszcze!
Odpięta!
Linkę!
Odpięta!
Jeszcze balanser trzeba 900 kg trochę przykręcić.
Jak odpięta, jak kurwa wisi.
Kurwa.
Adrian, ale nie martw się, z wiekiem też się staniesz taki.
Że co, niedołężny?
Tak. Pragnę zaznaczyć, Adrian jest najmłodszy z nas wszystkich.
Kurwa! Ty, pas sprzęgło, kurde, zjechane jest. Siema, byku?
No nie zacząłem.
Co to jest ty?
Ba. Niespodzianka szybciej niż się spodziewaliśmy.
No!
Dobra, mamy tego naszego szkrabka i w ogóle właśnie tu się odsłoniło tabliczka ziomka, który nam robił wydeszek. Patrzcie, gruby spaw by Kupcio Motors. Wbijajcie do niego na Instagrama, jeżeli ktoś potrzebuje właśnie kolektorek jakiś dolotowy, czy też wydechowy, czy na odwrót, to u nas działa. Testowaliśmy, nic nie mówiliśmy, ale działa, nie pęk i jest git, no.
I myk. Słuchaj, to już było z 4 razy ściągane.
Czekaj, wałki jeszcze nie wsadzaliśmy, nie?
Nie.
Nie. No właśnie, wałki trzeba wymienić.
Tak.
Uuu.
Ale tu jest syf. Zresztą takiego syfu nie było. Pa, to on jest zaklejony normalnie, zobacz.
To olej ten tani.
No na pewno. Już się żalej był wlany.
Uszczelki się rozpuścili. No co, a co ty chcesz? Jak wałki wyglądają? Ładnie?
Normalnie, no.
Normalnie, no.
Wiekopomna chwila.
Rwanie czapy.
Oczom naszym ukaże się.
Na ten moment czekała cała Polska.
Rwij czapę, ale przedmuch miała.
Czapa zdjęta.
Dawaj najpierw na czapę się patrzymy, dawajcie, chodźcie na czapę.
Ulala!
Ulala!
Ale pięknie dmuchało.
Ty nie dzielisz.
O, patrz tu.
Przecież to wszędzie.
Patrz, o, tu ma być takie, gdzie jest srebrne, znaczy to...
Tu, tu.
Adrian, czy się w tej kwestii nie mylisz?
Słuchaj, o tutaj masz ten.
Nie mylisz się?
Przecież wszędzie, na każdym cyrku wszedł.
Powiedz, bo jak tak, to ogólnie beka, tylko powiedz, czy na pewno czy...
Tu między garami tu waliło. Patrz, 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 patrz. Czekaj, daj mi jeszcze się popatrzeć. Na pewno będzie zajebiście na bloku. Widać, patrz, coś tu wpadło.
O, tutaj właśnie coś tu się działo i na którymś jeszcze było, czy nie?
Ale zaworki malutkie, aż się kuszą, żeby... Aż to kusi, żeby większe wstawić.
Ale żużel! Patrzcie.
Kurde właśnie.
<laughs> Nie, no dobra, tam jakby kanały wodne to wywalić, nie?
Pa, o to tu waliło.
Bo to...
Widzisz? Zobacz, jak to wygląda.
Adrian, nie mylisz się?
Nie.
Ale to na twoją odpowiedzialność? Słowo?
Tak.
Bo jak coś, to cała Polska się będzie śmiała.
Trudno, no.
A tutaj, o, to, patrz, o, widzisz normalnie, zobacz to.
No to jest żelno.
No jest, no.
No i co?
No ale ty nie ma... Ty, ale on nie ma, kurwa, <laughs> tego przebiegu, co deklarował sprzedający.
O, tam jest taki właśnie zżarty. Nie wiem, czy to widać dobrze, ale...
Patrz, weź o tutaj.
No widzę, znaczy czuję.
Wiesz, tu trochę też nagaru jest, no nie? Ale on pod paluchami schodzi, także...
Dobra, Adrian, jaka ocena eksperta?
Nie wiem, czekaj, daj mi tłoki powyciągać. No, tu ja mogę się założyć, że pierścienie są zardzewiałe.
A co, raczej coś z tego będzie, co?
Nie no, ale on nie ma tego przebiegu, patrz, o tutaj nie ma w ogóle rantu.
No tak, no to czuć, nie? No.
A tutaj to kurde taki no zajebisty jest prawie, nie? Ale ty to świecisz, kurde, w ogóle ja nic nie widzę, jak ty świecisz.
Jaka jest ocena eksperta? O.
Ja ci teraz nie powiem, bo to trzeba pomierzyć, nie? Wszystko.
Co mierzyć?
No.
Dawaj metrówkę. <laughs> Jest rozkmina, czy pakować tutaj kute korby, które jakby, no, zrobią tyle, że później już nie otwieramy tego silnika i robimy 700 koni, czy też nie, no.
No jak już i tak jest rozebrany, przecież to wszystko i tak, te wałki to wszystko czekało, aż go rozbierzemy.
Ale to 3 koła. Ile? Czyli więcej niż cały twój projekt bębki. Dobra, inaczej panowie. Nie ma co kombinować, wyremontujmy to, złóżmy, przejedźmy się i zobaczymy.
Złóżmy, zobaczmy. Tak. To jeszcze tą pompę dołożymy.
A później można ewentualnie zmieniać sobie te turbo czy tam coś.
Tak, tak.
5 minutes later.
Czekaj, ludzie, patrzcie, tutaj takie pewne odkrycie, nie wiem, czy to dobrze widać będzie, ale jest, tak jak to Adrian mówi, gwiezdny pył, czyli mieniący się olej, czyli po prostu... Co?
Coś już się tam poddaje. Zaraz zobaczymy co.
Jak tam panewki?
Oryginalne. Dziwne jest, bo pierwszy raz widzę, żeby tak na rancie była wytarta.
No właśnie, patrzcie, o co chodzi tutaj.
Jakby coś było, nie wiem, kurna, może korby pogięte.
I co, i wał do szlifu, tak?
Wał do polerki na pewno jest.
Do polerki, no.
No kurna jest taki, no niefajny jest, a to dopiero pierwszy cylinder, gdzie jest najbliżej, wiesz, zasilanie oleju.
Dobra.
Ciekawe co dalej będzie.
Dobra, dawaj ten, tłoka wyjmij.
Już wyciągam.
Pokaż mi go.
Będą zgnite pierścienie jak nic.
Ciekawe, czy zaraz nie wyjdą korby jakby z musu.
<laughs> Bo te będą kurwione.
Jak tłok?
Kurno, no jak tłok? No jak tłok, no.
Dobry?
Co ty tłokiem?
Lepiej, żeby się nadał, ty.
Nie wiem, czy jest dobry, bo trzeba go zmierzyć, no. No ładny, no.
A korba krzywa, ty? Nie widać tylko, co? Czy zobaczysz coś?
Kurna.
Ty, a no k***a, nie jest ten?
Krzywa jest.
Zobacz, weź tego,
Krzywa jak skurczybyk. Kurna. No.
Kurwa!
Fuck.
Znaczy, wiecie, no, jest delikatnie może krzywa, jeżeli jest faktycznie krzywa, trzeba by było...
Nie no, jest krzywa, no kurna.
Dobra, dawaj dalej wyciągamy, zobaczymy resztę jeszcze, porównamy. Dobra, proszę Państwa, mamy piękne tłoczki, trochę umyte, ogarnięte. Podpisuj pan. I jaka jest ekspertyza?
Ogólnie tak, najpierw pokażmy ładny tłok. Na przykład ten, o widać, wszędzie jest ładny.
No.
Teraz już na przykład tak, patrz tu, tu jest ładnie wszystko, tu już widać, walił bokiem.
Że nierówno brał, tak? No.
Tak, no go kosiło, nie?
No, no.
I teraz tak, jeszcze patrzcie na ten ruch, tutaj wszystko ładnie, fajnie chodzi.
Pokaż od góry. Czekaj, o taka. No, że jakby do końca. Tutaj się domyka, tak? No.
No.
Dotyka, no.
I teraz patrzcie. Ten chyba najgorszy był, nie? Patrz.
O.
O, patrzcie. I tyle, nie? To już się albo on zacierał, no znaczy no już jest zatarty, nie?
Aha, no.
Albo się tak skrzywił, bo też no, czekaj, ten
Ogólnie to musimy właśnie zapytać kogoś mądrego, jak z tymi korbami. Może one takie są, ty. Dobra, ale korby korbami krzywymi. Pokaż ten przytarty tutaj tłok. A, bo tu i dar, tak? Nie, tam.
o ten jest najgorszy.
O tutaj, patrzcie, czekaj, czekaj. O.
No tu jest źle. Ten ja myślę, że jest out, nie?
Kurna mać, Adrian. Dobra, chłopy, dawaj blok jeszcze. Obejrzymy.
Może ja tak.
Weź honowanie zrób.
Jak majster robił homogenizacja, kurde, cylindrów.
Dawaj, ekspertyza.
Dawaj od ostatniego. O kurde, ten to zajebisty. Ty no normalnie patrz. Tu już... <laughs>
O ludzie.
Trochę stał.
O ja pierdolę, ty. To na kamerce tutaj lepiej to wyglądało.
I to tłoki tu nie chodziły, nie?
Czekaj, czekaj.
O Jesus.
Czekaj, czekaj, czekaj. Patrzcie, jakie kurde wżery są tutaj. O tutaj, kurde, nie wiem, czy widać.
To wszędzie jest rdza, te wszystkie kropki to jest rdza, nie? A ten, o, weź z tej strony, chodź, zobaczysz.
No to na pewno nie.
Ja pierdolę. <laughs> Lalunia. Adrian, co myślisz?
Nie wiem, kurna, no bez mierzenia to wiesz.
Dobra, jest pięknie. Śmieci jakich mało. Ostatni etap rozbierania na tego bloczku. Wał.
Zakuty wał. O kurde, <laughs> ale ciężki.
Coś leci, ty.
Panewki. O, i teraz tak, patrzcie na to.
Rzucaj go.
Położyłem na ziemię, już się wał nie nadaje. Jest pogięty, pokrzywiony, nie można na ziemi wału kłaść, no.
Bo nie można na ziemi kłaść.
I co, trzeba w rękach trzymać, jak się ujmuje?
Nie wiem, chyba tak, no stawiasz pracownika i <laughs> trzyma i tyle. Kocyk!
Ale panewki dobre, co? Nie, ale panewki są akurat w miarę git chyba.
No, główne są, nie są złe.
No.
Oporowe, co najdziwniejsze, są bardzo ładne. Także ich nie zmieniamy, zajebiście.
Dobra, co z tym blokiem?
No nic, no trzeba jeszcze go rozebrać i...
To jest najlepsze. O tak o, dwa pojemniczki, to na złom, to nie i kurna później złóż. Listę części.
O chłopie.
Korby.
Korby.
Pierścienie.
Chęci.
2 hours later.
A to ta.
No i dobra, mamy to. Znaczy mamy, no co mamy? No czysty w miarę jest. Gotowy do wysyłki i do obróbki. Co?
Obróbka to będzie niespodzianka.
Znaczy nie, no właśnie, bo to jest teraz tak. Zobaczymy, czy to w ogóle nadaje się do obróbki. Tak samo wał, tak samo tłoki, czy będą tutaj <laughs> dalej użytkowane i głowica. Więc się wszystko okaże pewnie już w kolejnym odcinku z tego gówna. Na koniec dnia dobra nowina jest taka, że prawdopodobnie firma nam dorobi ogólnie wszystko, co trzeba do tego silnika. Obrobi. Firma obrobi. Więc jakby no mamy już chyba gdzie to robić, tylko teraz kwestia...
Czy się da?
To kwestia. Co to kuźwa jest?
Czemu tak się dzieje?
Topi świece żarowe.
Mi się wydaje, że jest źle pompa ustawiona. Że jest za wcześnie ten trysk.
Bo już raz mieliśmy sytuację, że nam stopiło, no to daliśmy ten nową świecę i teraz znowu stopiło.
Ale to w ogóle
Ale tylko na jednym celku, czy co?
Właśnie nie wiem.
na innym cyrku jest, nie?
No i...
Także jest bardzo ciekawe, nie? Ale to widać, że wszystkie. Tutaj ta już jest też, zaczyna się topić i ta tak samo.
No widzę, no.
I te dwie tylko spoko.
No to co? No to kto taki mądry tutaj może z naszych widzów podpowie, o co tu chodzi? Teraz tylko <laughs> modły odprawiać, żeby się powiodła operacja silnikowa, a my będziemy w tym czasie dalej odprawiać modły nad tym, żeby tu się udało nam, kurna.
Słuchaj, kładź na tacę i to tyle, że nigdy tyle nie kładę.
To na tacę? To Gregoriankę jakoś trzeba zamówić, kurwa, na to.
O, kocu! Jest interes!
Jadę do kościoła.
O! I wszystko. No i się.
Nie, bo mamy takich ziomeczków, co może nam tu wyszpachlują. Ja napisałem im tak na początku, że będzie nie tak dużo szpachlowania. A teraz tak to patrzę, że jest tak krzywo, że kuźwa, ja to będzie bardzo dużo szpachlowania.
Tylko
A raczej cały samochód szpachlowania.
napisz im, żeby łatę taką od razu wzięli, że wiesz, zaraz tak już.
Mhm.
I agregat, kurde, agregatem.
Ale nie, stary, patrz na ten błotnik, on przecież spoko, a jest cały taki o.
Słuchajcie, to będzie driftowa, nie musi tu być idealnie, ważne... Słuchaj, jak będzie tak jak kompa, to będzie dobrze.
Ale ty powiedz jedno, czy jak ty to robisz, widzisz, ile jest pracy i tak dalej, i później to pomalujesz i wyjdzie tak no średnio, nie będziesz wkurzony? Że tyle pracy i wyszło średnio?
Bardziej będę wkurzony, jak wyjdzie ładnie, a później się rozwali.
Już...
No, to.
Nie no, wtedy to już kinie, ale chociaż żeby takie no te 75% zachować, żeby to było, wiesz, w miarę, nie?
No.
A nie kurna, no byle jak.
Dobra, więc mądrzy ludzie, zapraszam na dół do komentarzy.
I też takich oszczędnych ludzi, ogólnie też mądrych ludzi zapraszam do pierwszego linku w opisie, do Mubi, po tanie OC. No i ogólnie wszystkich ludzi zapraszam do kolejnego naszego odcinka za tydzień.
I subskrybujcie ziemniaki.
No. Trzymajcie kciuki. Yo.